Dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat, ile tak naprawdę kosztuje terapia medyczną marihuaną w Polsce. Przyjrzymy się wszystkim kosztom, jakie musi ponieść pacjent, zaczynając od wizyty u lekarza, poprzez zakup leku, aż do niezbędnego sprzętu do waporyzacji. Na koniec podam patenty na obniżenie kosztów terapii.
Zgodnie z wytycznymi YouTube, treści edukacyjne dotyczące narkotyków, których celem nie jest ich promowanie, mogą być publikowane bez ograniczeń wiekowych i są odpowiednie dla reklamodawców. Prowadzącym tego kanału jest farmaceuta, a film ma na celu poszerzanie świadomości na temat medycznej marihuany.
Pierwszym krokiem w drodze do terapii jest oczywiście konsultacja z lekarzem. Ceny wizyt wahają się od 100 do nawet 300 zł, w zależności od specjalisty i miejsca praktyki. W mojej klinice Konopny Med koszt pierwszej konsultacji, czyli tak zwanej wizyty kwalifikującej do terapii, to 150 zł, a konsultacje, w których dokonywana jest kontynuacja leczenia, to 100 zł. Przy wyborze kliniki lub lekarza nie sugeruj się proszę tylko ceną, lecz opiniami innych pacjentów. Patrz na opinie Google, przeglądaj grupy na Facebooku, tudzież na Discordzie. Podczas wizyty lekarz oceni, czy jesteś kandydatem do terapii i wystawi odpowiednie recepty. Zadba oczywiście o bezpieczeństwo takiej terapii. Natomiast gdyby się zdarzyło, że nie klasyfikujesz się do terapii, wówczas w naszej klinice Konopny Med zwrócimy Ci pieniądze, więc nie musisz się o nic martwić. No i nie wiem, czy wiesz, ale możesz mieć konsultację zupełnie za darmo. Wystarczy, że skontaktujesz się ze swoim lekarzem rodzinnym, który świadczy usługi w ramach NFZ. Coraz więcej lekarzy w placówkach podstawowej opieki zdrowotnej otwarcie podchodzi do terapii medyczną marihuaną, więc warto spróbować. Koszt suszu to w granicach od 50 do 70 zł za gram. Czyli za takie 5-gramowe opakowanie zapłacisz od 250 do 350 zł. A miesięczna terapia może kosztować od 250 do nawet 3000 w zależności od dawki i częstotliwości stosowania. Jeśli lekarz zapisał na przykład lek, który farmaceuta ma wykonać z suszu, czyli z medycznej marihuany, na przykład taki ekstrakt olejowy do podania drogą doustną, wówczas trzeba liczyć się z dodatkowym kosztem w wysokości od 100 do 200 zł, którą należy doliczyć do ceny suszu w zależności od ilości potrzebnych składników do wykonania takiego leku. Uwaga! Marża apteki na surowiec jest umowna i plasuje się w granicach od 5 do 15%, więc jeśli kupujesz susz przeceniony poniżej 50 zł za gram ze względu na krótką datę ważności, to musisz wiedzieć, że jest to ze stratą dla producenta, dla hurtowni lub apteki, któremu nie opłaca się utylizacja leków ze względów administracyjnych, no bo trzeba wykonać protokoły, oraz finansowych i stąd biorą się różnego rodzaju promocje, tudzież wyprzedaże. I dla przykładu susz w promocji potrafi kosztować 20-30 zł za gram, co niektórzy mówią, że taniej niż na ulicy. Jakie są koszty waporyzatorów? No i tutaj ceny są bardzo różne. Od prostych modeli za około 300-400 zł, takich jak Phoenix Mini, VMAX 3 Pro, tudzież Stary 4, do profesjonalnych urządzeń marki premium, taki Storzenbickel jak Crafty, Mighty, Venti, tudzież Volcano, no to cena jest od 800 zł do nawet 2500. I uwaga, drodzy widzowie, na moim sklepie Konopny Shop na wszystkie waporyzatory macie minus 10% od ceny regularnej na kupon Konopny Farmaceuta 10. Dobra, mamy receptę, mamy leki, mamy waporyzator. Musimy wiedzieć, jakie są koszta akcesoriów do waporyzacji, tudzież palenia. Nie zapominajmy o akcesoriach takich jak młynek, który jest niezbędny, który kosztuje od 10 do 50 zł, a są nawet takie Mercedesy, które kosztują po kilka stów. Niezbędny również jest regulator wilgotności i jego cena kształtuje się około 10 zł za sztukę. Jeśli przyjmujemy bądź przyjmujesz medyczną marihuanę klasycznie, czyli tak zwanie analogowo, wówczas bibułki to koszt do 10 zł, filtry węglowe około 50 groszy za sztukę, lówka z filtrem węglowym około 15, fajka wodna, o i tutaj ceny są różne, od 50 zł do nawet kilkuset złotych w zależności od modelu. Aby wszystko zachować w odpowiedniej czystości, potrzebny będzie Ci alkohol izopropylowy, no i tutaj musisz się zliczyć z kosztem 30 zł za litr. Te drobne wydatki również się sumują do całkowitego kosztu terapii. No i teraz zastanawiasz się, jak można obniżyć koszty takiego leczenia. No i w Polsce terapia medyczną marihuaną nie jest refundowana. Natomiast są dwie opcje wsparcia finansowego pacjentów, przewlekle chorych oczywiście. Pierwsza opcja to wsparcie od strony fundacji, tudzież stowarzyszenia, do którego należy chory pacjent. Te instytucje mogą opłacać leczenie takiego pacjenta na podstawie faktury imiennej wystawionej w aptece. Dotyczy to leków na bazie konopi, tudzież sprzętu do waporyzacji, natomiast muszą to być urządzenia, które mają status wyrobu medycznego, takie jak Mighty Plus Medic, Volcano Medic 2. Drugą możliwością jest pokrycie kosztów leczenia przez prywatnego ubezpieczyciela, w którym pacjent ma wykupioną polisę. Podsumowując, terapia medyczną marihuaną w Polsce to wydatek, który może wahać się znacznie w zależności od indywidualnych potrzeb pacjenta. Ważne jest, aby przed rozpoczęciem terapii szczegółowo zaplanować wszystkie koszty i co najważniejsze, konsultować się z lekarzem W celu optymalizacji leczenia pod kątem dobrania optymalnej dawki oraz sposobu przyjmowania leku. No i co? Pamiętajcie, aby subskrybować kanał i zostawić like, napisać komentarz pod filmem. Dzięki temu algorytmy będą lubić moje treści. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!